Dziupla lektorska SOWA zaprasza. Chodź, bajeczkę ci opowiem, żeby sny się piękne śniły, żeby życie rozpieszczało i zmartwienia precz przegnało. Bajki dla Majki. Za siedmioma szufladami i jedną bardzo skrzypiącą szafką mieszkał sobie chłopiec imieniem Tymek. Miał włosy miękkie jak watka i oczy jak dwa błękitne guziki. Najbardziej lubił nowe rzeczy, błyszczące, pachnące sklepem i świeżością. Pewnego dnia, gdy spadł pierwszy śnieg i świat zrobił się biały jak wata cukrowa, Tymek dostał od mamy paczkę. W środku leżała zabawka, miś, ale nie taki nowy. Miał trochę przetarty nosek, łapkę zszytą niebieską nitką i pachniał mm, trochę jak stara komoda. Pi! Skrzywił się Tymek. On nie jest nowy! Nie chcę go! I rzucił misia w kąt za szafę, tam, gdzie lądują rzeczy zapomniane. W tej samej chwili zza okna dobiegł śmiech wiatru, a gdzieś w domu zachrobotało tak, jakby ktoś głośno ziewnął. Nocą Tymek długo nie mógł zasnąć. Coś stukało, coś szeptało. I kiedy otworzył oczy, zobaczył, że drzwi szafy są otwarte, a z jej wnętrza wychodzi światło. Miękkie, ciepłe, jak blask lampki nocnej. Zaciekawiony wsunął się do środka i tak zaczęła się jego przygoda. Bo w szafie nie było już półek ani płaszczy. Była ścieżka i padający śnieg i dźwięk tyk, tyk, puk, puk, jakby biło serce czegoś bardzo starego. Tymek szedł i szedł przez zaspy i zamiecie, aż trafił do Doliny Zapomnianych Zabawek. Wszystko tam mówiło szeptem. Połamane lalki bujały się na huśtawkach, samochodziki z uszkodzonym kołem ciągle kręciły się w kółko, a w samym środku siedział on, miś, którego Tymek nie chciał.
Przyszedłeś, bo mama ci kazała, prawda?
Zapytał miś. Nie, chyba przyszedłem sam, szepnął Tymek, bo pomyślałem, że nie powinienem rzucać cię w kąt, że to było niegrzeczne.
Mm, każdy o nas zapomina, ale musisz wiedzieć, że zabawka pamięta i jest jej przykro. Ja chciałem tylko zostać twoim przyjacielem,
powiedział miś i objął Tymka swoją pluszową łapką. Nagle z nieba zaczęły spadać kolorowe guziki. Wszystkie zabawki schowały się pod parasolkami z liści i nagle pojawiła się ona, Pani Czas, wysoka i ulotna jak mgła. Każdy chłopiec, który porzuca zabawkę bez pożegnania, zostaje tu na zawsze, zawołała. Bo każda zabawka ma serce, nawet jeśli jest ono z waty. Tymek zadrżał. Prze- przepraszam, ja nie wiedziałem, że on czuje, wyszeptał i spojrzał na misia. Miś skinął głową.
Jeśli naprawdę chcesz naprawić błąd, musisz mnie przytulić. <laughs> Tak, jakbyś mnie kochał od początku,
powiedział do Tymka. Tymek ukląkł i przytulił misia. Raz, drugi i trzeci najmocniej. A wtedy wszystko się zmieniło. Światło zgasło, cisza zapadła, a gdy chłopiec otworzył oczy, znów był w swoim pokoju, a miś leżał obok i pachniał przyjemnie, jak dom. Od tej nocy Tymek spał zawsze z misiem i nigdy już nie mówił, że coś jest niepotrzebne, jeśli nie jest nowe. A morał z tej bajki jest taki: każdy, kogo pokochamy, zostaje z nami na zawsze i trzeba o niego bardzo dbać. Dziupla lektorska Sowa.